Oni mają jeszcze czekać, czy, czy jechać już mogą?
Yy, jeszcze poczęstunek jakiś ma być podobno.
Aha.
No.
A jutro jest na stadionie tam.
Chyba odpuścimy.
Od, jutro nie będą, żebym wiedziała.
No. Chyba odpuścimy, bo zmęczeni są po dzisiaj. To nie, nie da, damy sobie spokój. W środę zrobimy.
Czyli w środę.
No, w środę. Ja napiszę do wszystkich S M S.
Dobra.
W środę. Bo dzisiaj cały dzień to jednak zmęczeni są. Niech się zregenerują troszkę.
Na piłkę.
Co, kochani, skąd ci wezmę piłkę?
Że typową francuską piłką do przodu, dłuższa.
Nie dam teraz rady piłki.
No właśnie nie wiem, gdzie jest tata.
Patrz, jak Wojtuś idzie.
Wyjdź ty tutaj.
On był tutaj gdzieś.
Tutaj próbują, próbują.
Trzeba troszkę wyjść.
Bramki za autem się nie liczą mimo wszystko.
Tak, ale jak się skończy mecz, dobrze?
Ale akurat zakładają wysoki pressing, to się bardzo dobrze układała i widać, że dzięki temu znalazła się w wielkim finale.
Tomek, jak wybija, to daj rękę do góry, bo on cię nie widzi. Już, już, już! Krzysiu jest... Dobra. Nie cofaj się, tu, tu.
Dobra, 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 podaj, podaj,
Podaj!
Bo to się zmęczysz, nie ma sensu
dobra, dobra.
Tu.
biegać.
Tomek, wyjdź mu, wyjdź mu, bo nie widzi, nie ma nikogo.
Kurczę.
Już, już!
Dobra, Tomuś, wychodź, wychodź, Tomuś.
Nie! A, bramkę!
Michał, tak, Tomek!
Już i mamy jeden zero dla drużyny Barcelony. Akcja w stylu Messiego.
Nie ma się co kiwać, Krzysiu, podawaj!
A nie Krzysiek poszedł teraz, nie?
Krzysiu gra jak burza.
jeden zero Barcelona.
A to Mati, Mati był. A Krzysiu też pewnie gra.
Jeszcze nie zdobyła bramki, ale
O, o, o.
Dobra, dobra. Super, jest, jest.
ambitnie atakuje.
Dobra, dobra, dobra.
To musisz patrzeć, tak. Wyjdź troszkę.
Wyjdźcie troszkę, chłopcy!
Troszkę wyjdźcie. Wyjdź tutaj, bo cię nie widzi. Ej.
Misiu, twoja!
Dobra, Misiek, trzymaj, dobra, dobra. Podaj dalej. Kurczę, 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 kurczę.
Nie.
Super, dobra, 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 dobra.
Było blisko.
My to musimy stąd, Iwonka, wyjść, bo...
Nie, ja my musimy iść, bo to idzie na nasze nerwy.
Ale Tomkowi daj wybijać, nie możesz wszystkiego
Tradycyjnie, jak to już bywa, trudniej
Krzysiu,
sam.
powstrzymać emocje rodzicom niż zawodnikom. Zawodnicy wykazują
wybij ty, a on sobie już pójdzie.
Nie ma?
stoicki sposób.
Nie ma bramki?
Ta bramka nie zostaje uznana, nie została zdobyta
Musisz dołożyć.
Trzeba z połowy swojej.
z połowy przeciwnika.
Tak, tak, dokładnie.
Gramy dalej jeden zero.
Tomek. No nic nie było.
Było, było.
Było?
Coś tam było. Nie dużo, ale było.
Misiu!
<laughs>
Ej!
Misiu, misiu, misiu! Misiu, dobra, super,
Dobra, dobra!
Dobra, graj, Wojtuś!
super, dobra, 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 dobra.
Wojtuś do przodu!
Krzysiu, szybciej wracaj do Wojtka!
Ej!
Misiek, odbijaj, dawaj, podaj, podaj, misiu, podaj, misiu, super.
Tu, Tomka ma! Tomka!
Kurczę, Tomek, Krzysiu.
Co oni czekają teraz na piłkę? No normalnie.
To jest właśnie różnica, jeśli krzyczy mama, to do tego samego zawodnika jest misiu, jeśli tata, to jest misiek, bardziej tak ostro.
Wyjdź!
Ale wskazówki jak najbardziej tutaj pomagają, dopingują.
Działają.
Nie zostawiaj!
Nie zostawiaj Miśka! Dobra, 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 super.
No to Tom, Tomek! Dobra,
Graj, Wojtuś!
Krzysiu!
No, uciec z nimi troszkę!
Odbierasz. Dobra, super.
dobra. Już!
Odpowiedzi trochę
Już, już!
Tomuś, ty, Tomuś,
Wybij!
poniedziałek przed szkołą.
Tomuś, dobra, super.
Wstawaj, wstawaj, ale do poniedziałku jeszcze mamy trochę czasu.
Aj, trzeba przytrzymać. Wtedy wy...
Drodzy Państwo, jeden zero Barcelona, P S G. W tym meczu już jesteśmy blisko połowy.
Do tyłu! Aj!
Szybko, dobra, super.
Dobra.
Dobra, brawo, brawo.
Był zalążek tiki-taki, niestety strzał niecelny.
Yy. Mam. To byłeś ten zjeść coś?
Ile już minęło?
Tomek, wyjdź mu! Do tyłu, do tyłu, do, do tyłu, do tyłu!
Wyjdź, Tomuś, do niego! Krzysiu, dawaj do przodu bardziej, Wojtek sam nie da rady!
Wyjdź, wyjdź! Do tyłu, do tyłu! Do tyłu!
Dobra, dobra, dobra.
Do tyłu! Do
Wybij, wybij,
Świetna
tyłu!
Tomek, wybij, kurczę.
akcja, świetna akcja. Musi się zakończyć bramką, jest!